Hej, witajcie z tej strony Packie. To trochę poważniejsze wideo z tego powodu, że jak już w tytule widzicie, są rzeczy, które mnie trochę, no, po prostu mnie psychicznie trochę wykańczają. Rzecz jest taka, że o, już pierwsze to kurwa koty, z kotami nie daję rady. Kocica mi sika na ten, sika mi na sofę, Rengar mi psuje wszystkie rzeczy, kable mi przegryzają, to mnie kurwa męczy. Kurwa nie mogę brać... Rengar, idź stąd, proszę cię. Nie mogę ten... Nie mogę jakiegoś związku ten utrzymać. Od 2 lat kurwa jestem bez bzykania. Też szok dla mnie, nie? Ale do bordelu nie pójdę, nie? To mnie wszystko ten oczywiście jedzie z banie mi ryje, nie? Normalnie aż mi kurwa ten... No, a ja jestem taki spoko typek, nie? A kurwa żona mi jakoś nie chce, nie wiem co mi kurwa we mnie jest, że tak kurwa mnie o ten... Każdy przychodzi do mnie jak ma problemy, ale jak wiesz już... Ale ja nigdy nie jestem tym problemem, tym wiesz już, tym chamem, który o, zdradza czy coś tam, ale ten, nie. Potem jeszcze kurwa to cały hejt na YouTubie. Wy to może nie widzicie, bo to najczęściej ląduje jako spam, czy w ogóle do sprawdzenia dla mnie, ale mi to wyskakuje na komórce i takie rzeczy jak ty Niemcu chuju spierdala i ogólnie, że mam po prostu się zakopać do Hitlera i takie rzeczy, że po prostu mnie, no rozpierdala mnie, nie? No to nie wiem co, ach, wszystko mnie normalnie rozpierdala, w pracy jest chujowo, kurwa, normalnie mi się nie chce, kurwa, ten, z tymi ludźmi tam pracować, ale kurwa nie mam nic lepszego do tego, do wyboru jakoś, kurwa, no dobra, w sumie tylko jeden CV wysłałem, już musiałem się jako bezrobotny ten zgłosić, bo po prostu nie dostałem tego, nie dostałem przedłużenia, po prostu wszystko mnie rozpierdala teraz, nie? No, ach, kurwa, wszystko chujowe, po prostu się człowiekowi płakać se. No nie będę kurwa teraz płakał, bo kurwa wstyd na kamerze to będzie. Po prostu kurwa nie wiem już. Z YouTube'a też kurwa jedno wideo wybuchło, ale kurwa z tym się powiedziało tyle hejtu. To po prostu kurwa lipa i ach. No jak już mówiłem, to wszystko rozpierdala człowieka i ach, po prostu challenge też kurwa nie robię, bo wiesz już, bo to tak wszystko to gnoi i po prostu mi się nic nie chce. Po prostu kurwa lipa totalna. Już mi kurwa katar bierze chyba. Oczy mi kurwa palą, jakąś alergię chyba dostaję, czy nie wiem co.
Po prostu wszystko chujowe. Jakby co, nie zapomnijcie, bądźcie sobą, bądźcie świadomi, że jest 1.4, że jest prima aprilis i ja was kurwa w chuja robię. <laughs> O Boże, powinien dostać Oscar. Kurwa, na komando umie płakać, ale kurwa dobry jestem. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> No, więc rzecz jest taka. <laughs> Jutro będzie wideo, miało dzisiaj być, ale pomyślałem sobie, że może jednak zrobię jakiegoś trolla popieprzonego. Kocie, nie marudź, zostałeś żarcie tych chuju, dobra. Au! <laughs> Więc jak wpadliście, czy jakiś szok mieliście, to napiszcie w komentarze, a jak widzieliście, że to jest prima aprilis, to napiszcie. Życzę wam miłego dnia, wasz Peki, cześć. Au!